Jakby to nie brzmiało, to skończyło mi się miejsce na filmie, ale może to i lepiej, bo dzięki temu będę w stanie od nowa podzielić na numery pozycje i będzie mi to łatwiej zrobić. No, oczywiście zapraszam. Zaczynamy dokładnie w tym momencie, w którym skończył się poprzedni film. Czyli od zestawów półgroszy. Tutaj 15 albo 13 z pełną datą. W takim wypadku byłaby to rzadka moneta. Sekunda. Nie, tutaj 21, zdecydowanie rzadszy rocznik. Tutaj 14, ładna obiegowa moneta. I tutaj 10, destrukt wybity z obrotem. Czyli tutaj jest i pogoń, i orzeł. Rzadka, fajna rzecz. I ten zestaw kosztować będzie te dwie monety jako zwykłe, powiedzmy 110 zł. Ta moneta 80 zł i ta moneta 80 zł. Czyli 270 zł za te cztery monety. Następna pozycja, kolejny zestaw czterech półgroszy. Tutaj mamy 20 rok, rzadszy. Tutaj mamy 10. Też ciekawy, destrukt wybity ze znacznym przesunięciem, do tego cztery kropki, czyli rzadszy. No i tutaj mamy 12, zwykła moneta. I tutaj mamy 14. Czyli mamy dwie zwykłe monety, znowu 110 zł, plus za ten 20 90 zł, czyli mamy 200, plus za tą 80, czyli mamy 280 za 4 monety, w tym dwie bardzo ciekawe. No i kolejny, trzeci już lot, to 12, zwykła moneta. Tutaj jest to chyba 10 albo 11. Tutaj jest 12, zwykła moneta. I tutaj jest 14. Cztery zwykłe monety i te 4 półgrosze Zygmunta kosztują 220 zł. No i ojeju. No i tutaj mamy 5 sztuk. Tutaj jest 11. Tutaj jest 11. Tutaj jest 11, no ale oczywiście krakowski. Krakowski jest rzadszy, no ale tutaj jest też jeden, ten nie, to jest 10, wybity destrukt, podwójnie uderzony. No i to jest 19 rzadszy. No i tutaj mamy 4 monety za 150 plus 70 plus 80, czyli 300 zł za 5 monet. To wychodzi tania średnia. Dobra. No i teraz już ostatni zestaw. Tutaj jest znowu 5 półgroszy. Prosty dziesiąty. Jeden półgrosz niedobity na dacie. Drugi półgrosz niedobity na dacie. 11. I tutaj mamy 21, czyli znowu rzadsza pozycja. I teraz tak. 4 proste półgrosze. Z racji tego, że dwa są słabsze, to te dwa normalne liczymy 55, czyli 110 plus 100, 210 plus 90 zł, no powiedzmy 80, 290 zł za 5 monet. Generalnie są to pieniądze, w których no nie da się kupić takich monet normalnie na rynku praktycznie, ale u mnie jest normalna polityka cenowa. Następnie zaczynamy Zygmunta Augusta. Śliczny 60 rok, świetnie wybity, połysk, no i bardzo, bardzo ładny detal. 130 zł. No, może być 125. Następny półgrosz Zygmunta Augusta. Śliczny 61. Też bardzo estetyczna moneta. 120 zł. Następny półgrosz Zygmunta Augusta również. 61. Słabiej wybity. 110 zł. No i generalnie tym kończymy Zygmunta Augusta. No i tutaj po Zygmuncie Auguście, z racji tego, jak wygląda moje zatowarowanie, które mam przed sobą, robimy tylko interludium Batorego w postaci jednej bardzo ciekawej monety, naśladowniczego analfabetycznego trojaka, naśladującego trojaka olkuskiego z lat 80. Absolutny odjazd, bardzo, bardzo rzadka pozycja. Tutaj no jest takie uderzenie nożem, ale nie ma takiej przebitki, żeby było widać drugą stronę. Kosztują 450 zł.
No i dobrze, to był Batory. Po Batorym czas oczywiście na Zygmunta III Wazę. No i jeśli chodzi o Zygmunta, to coś tutaj zdecydowanie znajdziemy. Tutaj przede wszystkim mam na wierzchu przed sobą zestawy półtoraków. Trzy śliczne, wyselekcjonowane półtoraki kosztujące 90 zł. Ładne, połyskowe, głęboko wybite monety. Taki był tryb ich, że tak powiem, wyciągania. No i tych zestawów jest kilka. Tutaj również bardzo ładne, głęboko wybite trzy półtoraki, 90 zł. To jest różnica między tym, że można kupić półtoraka za 15 czy 20 zł, ale on nie będzie takiej jakości po prostu. A tutaj są bardzo estetyczne, bardzo ładne monety. Tutaj tak samo. Trzy śliczne półtoraki, 23, 24, 90 zł. I teraz tak, pojedyncze monety Zygmunta. Pojedyncze monety Zygmunta tutaj, no, przesuń się. Nie chcę się przesunąć. Za 65 zł. To jest stara cena, tania cena. Grosz 27, ładny, 65 zł uważam za okazję na dzisiejsze czasy. Teraz już niestety nie da się ich tak łatwo kupić jak kiedyś. Następny grosik za 35 zł, też stara cena. Grosz 23, Bydgoszcz, prosta moneta, ale ładna. Następna pozycja to śliczny półtorak, 19 rok. Bardzo estetyczny, mimo lekkiego niedobicia. Świetny połysk w tle. No, generalnie świetna moneta, kosztująca 85 zł. Lecimy dalej. Jeśli chodzi o Zygmunta, to mamy jeszcze tutaj pod ręką taką ciekawą monetę, czyli denaro trzeciaka, 23, krakowsko-poznańska moneta. Trwają tu dywagacje. Z racji tego, że jest zgięta, nacięta, no to kosztuje tylko 50 zł. No i to jeszcze tutaj dorzucimy sobie do Zygmunta ładnego Gustawa Adolfa z Elbląga, 1630. No i on kosztuje 25 zł. Też stara cena. No i teraz Jan Kazimierz. Jeśli chodzi o Jana Kazimierza, to tutaj mam tylko kilka szelągów przed sobą. Tu jest no, śliczny szeląg 52 z herbem Gozdawa. Naprawdę bardzo ładna, połyskowa, mimo wad blachy, świetna monetka, kosztująca 80 zł.
Następna pozycja. Kolejny bardzo ładny szeląg Jana Kazimierza. No spójrzcie, świetna moneta, bardzo estetyczna, jasna, połyskowa, 80 zł. Lecimy dalej. Lecimy dalej i tutaj mamy bardzo fajnego, rzadkiego szeląga 1609 z pełną datą. Ładny, ale nieestetycznie wybity, ale bardzo, bardzo rzadki szeląg kosztujący 145 zł. No i lecimy dalej. No, po Janie Kazimierzu generalnie rzecz ujmując mamy no, najbliżej z tego, co tutaj mam, do Sobieskiego. Tutaj ładny szóstak 83 Sobieskiego kosztujący 120 zł. Następna pozycja, również szóstak Sobieskiego, 82. Bardzo ładna moneta, estetyczna, obiegowa blaszka, kosztująca 130 zł. Następna pozycja, ostatni, nie, przepraszam, przedostatni szóstak Sobieskiego, to taki obiegowy 84, kosztujący 120 zł.